Złoto, klejnoty, królewskie regalie bogactwa, które rozpaliły wyobraźnię pokoleń. Ale co jeśli powiem wam, że jeden z największych skarbów w historii Polski może wciąż spoczywać ukryty w podziemiach Lwowa lub Krakowa? To nie jest legenda. To historia tajemniczego zniknięcia królewskiej fortuny, która do dziś pozostaje nierozwiązana. Rok 1668. Jan II Kazimierz Waza, po 20 latach burzliwego panowania, zdecydował się abdykować. Zmęczony ciągłymi wojnami, osobistymi tragediami i politycznymi intrygami, król postanowił złożyć koronę i wycofać się z życia publicznego. Ale wraz z jego abdykacją zniknęła znaczna część królewskiego skarbca, wartość której dzisiaj można szacować na miliony złotych. Z oficjalnych dokumentów wynika, że król przekazał część swojego majątku na potrzeby Rzeczypospolitej, część zabrał ze sobą do Francji, gdzie spędził ostatnie lata życia. Jednak raporty szpiegów działających na dworze, które odnaleziono w tajnych archiwach, mówią co innego. Według tych doniesień, Jan Kazimierz, nie ufając szlachcie i obawiając się, że jego majątek zostanie rozgrabiony, rozkazał ukryć znaczną część skarbca w podziemiach Lwowa lub Krakowa. Miały to być nie tylko złote monety i kosztowności, ale także bezcenne królewskie insygnia i pamiątki rodzinne dynastii Wazów. Co szczególnie intrygujące, dokumenty wspominają o tajemniczych zaklętych skarbach. W listach między magnatami z tego okresu, odnalezionych w prywatnych archiwach rodu Lubomirskich, pojawiają się wzmianki o dobrach, które król zabezpieczył czarami, by tylko prawy następca mógł je odnaleźć. Czy była to tylko metafora, czy może Jan Kazimierz rzeczywiście wierzył w moc zaklęć, które miałyby strzec jego majątku? Kolejny trop pojawia się w dziennikach francuskiego dyplomaty Pierre'a des Noyes, który był bliskim doradcą królowej Marii Ludwiki, żony Jana Kazimierza. Napisał on: Król z wielką tajemnicą rozmawiał z włoskim architektem, który przybył z Wenecji. Później widziano ich znikających w podziemiach zamku na wiele godzin, a gdy wrócili, król wydawał się spokojniejszy, jakby pozbył się wielkiego ciężaru. Ten włoski architekt to prawdopodobnie Giovanni Battista Ghisleni, który pracował na dworze królewskim i był znany z projektowania skomplikowanych mechanizmów oraz ukrytych pomieszczeń. Czy to on pomógł królowi stworzyć sekretną skrytkę? W latach 70. XVII wieku, kilka lat po abdykacji Jana Kazimierza, nowy król Jan III Sobieski podobno zlecił poszukiwania zaginionego skarbca.
Wówczas to, według kronik miejskich Lwowa, doszło do tragicznego wypadku. Podczas prac wykopaliskowych w podziemiach miasta zawalił się jeden z tuneli, grzebiąc żywcem 5 robotników. Po tym incydencie oficjalnie przerwano poszukiwania, uznając, że ryzyko jest zbyt duże. Jednakże w prywatnej korespondencji Sobieskiego do jego żony Marysieńki król wspomina: Przeklęte są te podziemia. Coś strzeże skarbów Kazimierza, coś, czego nie rozumiemy. Może to i lepiej zostawić te bogactwa tam, gdzie spoczywają. Mniej znany fakt dotyczący tej sprawy pochodzi z dokumentów jezuitów krakowskich. W zapiskach ojca Stanisława Papczyńskiego, spowiednika Jana Kazimierza, znajduje się enigmatyczna notatka. Król powierzył mi tajemnicę, której nie mogę zapisać, ale którą zachowam w pamięci. Trzecia kolumna od wejścia skrywa więcej, niż oko może dostrzec. Co ciekawe, w podziemiach katedry wawelskiej rzeczywiście istnieje krypta z rzędem kolumn, choć nigdy nie przeprowadzono tam gruntownych badań archeologicznych. W XVIII wieku, podczas przebudowy fragmentu Starego Miasta w Krakowie, robotnicy natknęli się na dziwną, zamurowaną komnatę. Wewnątrz znaleziono jedynie pustą, żelazną skrzynię z wyrytym herbem Wazów i łacińską inskrypcją. Quod differtur, non aufertur, co odłożone, nie jest stracone. Czy był to znak pozostawiony przez Jana Kazimierza? Wskazówka dla kogoś, kto miał odnaleźć skarb. Oficjalne stanowisko historyków przez wieki pozostawało niezmienne, nie ma dowodów na istnienie ukrytego skarbca Jana Kazimierza. Jednak w prywatnych rozmowach wielu z nich przyznaje, że zbyt wiele poszlak wskazuje na to, że król rzeczywiście mógł ukryć część swojego majątku przed wyjazdem do Francji. W 1938 roku, tuż przed wybuchem II wojny światowej, grupa polskich archeologów kierowana przez profesora Adama Żeleńskiego rozpoczęła badania w podziemiach Lwowa, w miejscu wskazywanym przez dawne dokumenty. Znaleziono tam fragmenty XVII-wiecznej ceramiki oraz tajemniczy medalion z podobizną Jana Kazimierza i wyrytym na odwrocie pentagramem, symbolem często używanym w ochronnych zaklęciach. Niestety, wybuch wojny przerwał te badania, a wiele znalezisk zaginęło w wojennym chaosie. Czy skarby Jana Kazimierza wciąż czekają na odkrycie? Czy spoczywają głęboko pod ulicami Lwowa lub Krakowa, strzeżone przez zapomniane zaklęcia i pułapki? A może zostały odnalezione dawno temu, w tajemnicy, przez kogoś, kto nigdy nie ujawnił swojego odkrycia? To jedna z tych historycznych zagadek, która łączy fakty z legendą, rzeczywistość z mistycyzmem. I choć możemy nigdy nie poznać pełnej prawdy, sama myśl o ukrytym królewskim skarbcu rozpala wyobraźnię i przypomina nam, że historia często skrywa więcej tajemnic, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić.